Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie najnowszy smartfon agentów M I sześć z filmów o przygodach Jamesa Bonda. Intro! Nokia osiem kropka trzy pięć G to obecnie flagowy smartfon tego producenta, który skojarzył mi się z postacią Buźki z dwóch filmów o agencie zero zero siedem, tylko pozbawionego kobaltowych zębów i nadludzkiej siły. Oglądajcie do końca, a zrozumiecie dlaczego. Nokia osiem kropka trzy pięć G, tak jak Buźka, jest prawdziwym gigantem, który jest większy nawet od mojego Note'a dwadzieścia Ultra. To zdecydowanie nie jest telefon dla osób z mniejszymi dłońmi. Dodatkowo spora waga wynosząca dwieście dwadzieścia gramów jest od razu odczuwalna w dłoniach. Dzisiejszy bohater byłby odrobinę mniejszy, gdyby nie sporawy podbródek z logotypem Nokii, ale i bez niego otoczony średnimi ramkami ekran o rozmiarze sześć przecinek osiemdziesiąt jeden cala robi duże wrażenie. Jeżeli ktoś jest fanem dużych ekranów, to zdecydowanie znalazł telefon dla siebie, no o ile spodobają mu się pozostałe elementy telefonu. Obudowa buźki jest wykonana z plastiku łącznie z ramkami, dlatego najlepiej wyposażyć się w etui ochronne, tym bardziej, że takowego nie znajdziemy w pudełku. Materiały wykonania nie należą do tych premium, ale wygląd telefonu określiłbym jako całkiem atrakcyjny, zwłaszcza tył z przyjemnym dla oka gradientem i estetycznie wyglądającą okrągłą wysepką z aparatami. Przycisk odblokowania jest jednocześnie czytnikiem linii papilarnych, który po niedawnych aktualizacjach działa błyskawicznie i bezproblemowo. W kwestii zabezpieczeń biometrycznych mamy pod ręką również odblokowywanie za pomocą twarzy, które wciąż nie jest tak szybkie, jakbyśmy tego chcieli, a czasem po prostu za cholerę nie chce odblokować nam telefonu. Co do obudowy nie mamy diody powiadomień, ale z kolei cieszy obecność gniazda mini jack. Pod względem dźwiękowym nie jest najlepiej, bo buźka posiada tylko głośnik mono, który gra dosyć podstawowo. Górny głośnik służy tylko do rozmów i do jego pracy akurat nie mam żadnych zastrzeżeń. Przejdźmy teraz do ekranu, a ten wykonany jest w technologii I P S, a więc ustępuje AMOLEDom pod względem odwzorowania barw i kątu widzenia. Oczywiście to nie jest tak, że totalnie skreślam tą jednostkę. Akurat uważam, że jak na I P S odwzorowanie barw jest niezłe, ale kąty widzenia są jednymi ze słabszych, jakie widziałem, co widać na przykładzie bieli. Bardzo delikatne przechylenie telefonu i od razu wpada w szarości. Rozdzielczość wynosi Full H D plus i jak na tak spory ekran moim zdaniem jest w zupełności wystarczająca, bo chociażby krawędzie ikon są wciąż ostre. Szkoda, że jedyne ustawienia ekranu, jakie mamy pod ręką, to balans bieli, który od razu lepiej sobie ocieplić dla lepszych wrażeń wzrokowych, i filtr światła niebieskiego, który najlepiej uruchomić wieczorem, aby chronić zdrowie naszych patrzałek. W sieci część osób narzeka, że brakuje większego odświeżania ekranu, no i trudno się z nimi nie zgodzić.
Rzeczywiście w podobnej albo i niższej cenie na rynku mamy dostępne jednostki z dużo większym odświeżaniem ekranu, nawet stu czterdziestoczterohercowym. Sercem buźki jest Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G, a więc średniopółkowa jednostka zbudowana pod obsługę sieci pięć G. Pamięć operacyjna wynosi sześć gigabajtów, a pamięć wewnętrzna skromna jak za taką cenę sześćdziesiąt cztery gigabajty. Ale na szczęście możemy ją rozbudować o kartę microSD do pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. No ale pozbawimy się wtedy funkcji Dual SIM. W kwestii wydajności jest poprawnie, co widać przy uruchamianiu aplikacji. Wszystko idzie gładko i sprawnie. Podobnie tak jak i w aplikacji aparatu nie widać większych utrudnień dla wydajności przy zmianie trybów. Tak jak na przykład w mocniejszym na papierze Samsungu A czterdzieści dwa pięć G. Przy grach możemy poszaleć z wyższymi ustawieniami grafiki, ale trzymałbym się raczej średnich, aby uniknąć zbyt dużego przegrzewania się telefonu. Bateria w tym modelu ma cztery tysiące pięćset miliamperogodzin i choć chętnie zobaczyłbym tu pięć tysięcy, to mam świadomość, że wpłynęłoby to negatywnie na wagę smartfona, a ta i tak jest sporawa. W każdym razie na jednym ładowaniu telefon działa jakieś półtora dnia i mimo informacji o możliwości szybkiego ładowania, to trwa ono niestety aż dwie godziny. Nie ma opcji ładowania indukcyjnego, więc pozostaje nam klasyczna metoda. W kwestii łączności mamy dwuzakresowe Wi-Fi, Bluetooth w wersji pięć kropka zero, N F C do płatności zbliżeniowych, no i oczywiście obsługę sieci pięć G, ale aby z niej skorzystać, pamiętajcie, że musicie mieć odpowiednią ofertę od operatora. Oprócz dużego ekranu dla wielu osób największym plusem tego telefonu będzie oprogramowanie. Nokia od dawna uczestniczy w programie o nazwie Android One, a więc na pokładzie mamy totalnie czysty Android dziesięć bez żadnych nakładek producenckich typu M I U I czy One U I znanych u konkurencji. Jakie są plusy takiego rozwiązania? No a więc taki telefon działa sprawnie, gdy oprogramowanie jest właśnie w taki sposób uproszczone. Po drugie, ma zapewnione szybsze aktualizacje od strony Google'a, w tym aktualizacje zabezpieczeń. No i Google zapewnia dłuższe wsparcie w zakresie update'ów. Druga strona medalu jest taka, że telefony z czystym Androidem pozbawione są wielu ułatwień i funkcji typu ustawienie motywu interfejsu, wielkości ikon i tak dalej. Na przykład, co prawda, mamy sterowanie za pomocą gestów, ciemny motyw interfejsu i ustawienie wielkości czcionek, ale brakuje szybkiego zamknięcia otwartych w tle aplikacji albo szybkiego przejścia do ustawień telefonu. Więc każdy musi sam zdecydować, na ile tak spartańskie oprogramowanie mu odpowiada. Przechodzimy teraz do aparatów i zaczynamy od obiektywu selfie z dwudziestoczteromegapikselową matrycą o świetle dwa zero. Na początku nie byłem zadowolony z jego pracy, a to dlatego, że ekran nie oddaje w pełni jakości zrobionego zdjęcia. Na początku wydaje się, że coś jest mocno nie tak z ostrością i balansem bieli, a dopiero na ekranie komputera zobaczyłem, że zdjęcie jest jak najbardziej ok.
Tryb portretowy jest bardzo rozbudowany, chociaż nazwy poszczególnych wersji efektu bokeh są kompletnie niezrozumiałe i trzeba przetestować wszystkie, aby się w nich połapać. Tło odcięte jest w miarę precyzyjnie, chociaż momentami wygląda zbyt sztucznie, gdy przesadzimy z intensywnością rozmycia. Funkcje upiększania naszej facjaty są maksymalnie uproszczone, więc fani zaawansowanej ingerencji w swój wygląd będą dosyć rozczarowani. Przechodzimy na tył i zaczynamy od głównej sześćdziesięcioczteromegapikselowej jednostki o świetle jeden kropka dziewięć. W trybie domyślnym otrzymujemy szesnastomegapikselowe zdjęcia, które dobrze się prezentują, mają wysoką szczegółowość, odpowiednie odwzorowanie kolorów i dobry kontrast. Po zmroku standardowo wkrada się odrobina szumów, ale i tak zdjęcia wychodzą całkiem zadowalająco. Jeżeli chcemy, to możemy zrobić zdjęcie z wykorzystaniem pełnej mocy matrycy, a w trybie profesjonalnym jest opcja zapisu zdjęcia w formacie R A W, co docenią bardziej profesjonalni cykacze zdjęć. Kolejny obiektyw to dwunastomegapikselowa matryca ze światłem dwa i dwa. Pełne wykorzystanie matrycy występuje tylko przy formacie szesnaście na dziewięć. Natomiast jeśli robimy zdjęcia w formacie cztery na trzy, to otrzymamy tylko dziewięciomegapikselowe zdjęcia, więc możemy zapomnieć o większej szczegółowości na fotce, co widać przy powiększeniu. W kwestii odwzorowania kolorów widać lekkie różnice między nasyceniem barw przy porównaniu z pracą głównego obiektywu. W nocy lepiej zapomnieć o korzystaniu z tego obiektywu, bo wkrada się bardzo dużo szumów. Kolejny obiektyw służy jedynie do pomiaru głębi na zdjęciach portretowych, a te wychodzą ładnie z precyzyjnym odcięciem tła. Ostatni obiektyw to tylko dwumegapikselowy obiektyw makro, którego praca nie powala na kolana. Na jego miejscu wolałbym zobaczyć teleobiektyw, którego mocno tu brakuje. Musimy zadowolić się przybliżeniem cyfrowym maksymalnie dziesięciokrotnym. Filmy nakręcimy maksymalnie w jakości cztery K i z trzydziestoma klatkami na sekundę. Wyższy klatkaż jest dostępny dopiero przy Full H D. Brakuje optycznej stabilizacji, natomiast elektroniczna radzi sobie całkiem nieźle, eliminując większość drgań. Więc jeśli chodzi o filmowanie, to jest to całkiem dobry aparat. Nokia chwali się jeszcze trybem kinowym, który posiada masę filtrów kolorystycznych i szeroką paletę innych ustawień. Więc jeśli ktoś chce amatorsko pobawić się w operatora filmowego, no i nakręcić polskiego Bonda, no to nikt mu tego nie zabroni. Ok, zbliżamy się do podsumowania i mam nadzieję, że już wiecie, dlaczego ten telefon to raczej pozbawiony swoich super atutów buźka niż James Bond. Osoby, które kupią ten telefon, to będą przede wszystkim fani Androida One i jak największych ekranów. To teraz wymienimy sobie zalety i wady Nokii osiem kropka trzy pięć G. Zaczynamy od zalet, a są to bardzo duży ekran, bezproblemowa wydajność telefonu, Android One, czyli czyste oprogramowanie na pokładzie, dobry aparat główny, atrakcyjny design plecków, gniazdo mini jack, obsługa sieci pięć G.
Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to ekran w technologii I P S, za tą cenę konsumenci spodziewali się raczej AMOLEDa, głośnik mono, duża waga i rozmiar telefonu, plastikowa obudowa, mocniej nagrzewające się plecki przy bardziej wymagających graficznie grach, brak szybkiego ładowania z prawdziwego zdarzenia i ładowania indukcyjnego, lekko rozczarowujące aparaty oprócz głównej jednostki. Jeszcze jest taka opcjonalna wada, która wynika z obecności czystego Androida. Brakuje rozbudowanej zakładki od producenta, co naturalnie może przeszkadzać części użytkowników. Celowo nie wspomniałem o cenie, w sieci chyba prawie wszystkie komentarze brzmią jednakowo, że powinna być zdecydowanie niższa jak za jakość, którą otrzymujemy. No ale zobaczymy, jak na te głosy zareaguje producent i może pojawią się wkrótce jakieś obniżki. I to tyle na dziś. A teraz lajkujcie, subskrybujcie i dajcie znać w komentarzu, czy to rzeczywiście telefon, na który zasługuje James Bond. A my widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!